Jak to kolejna ładowarka? A tak, to Boże, zamknij się. Co tu się wyrabia? O, dwuwiatrak. Jak ja miałem okazję z tobą rozmawiać długo. Ja także. Podobnoż już zaraz dołączy do naszego tłumu nowa ładowarka. Że co? Jej, nie będę po tym czasu tamtej czarnej ładowarki. O, widzę, że tam jest nowego podkładka wąsa. Przywitaj się. Jo. Ła, ha, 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 ha. Zaraz do tamtych gości przyjdę i zrobię niezłą niespodziankę. Słyszeliście to? Ja słyszałem, boję się. Jest! Co to jest? Witajcie, przyjaciele. Jestem ładowarka ośmioportowa. Iluportowa? Witajcie, mili widzowie, z tej strony Czarny Pieseł. Tym akcentem właśnie rozpoczynamy unboxing nowej ładowarki. Po co mi tyle ładowarek? Sam nie wiem, ale... Ile ma watów? sto? Jest jakaś przewka bezprzewodowa, na co mi to? Dobra, odpakowujmy ją. Jakiś kabel? Spodziewam się, że to będzie większe, ale nie. Jakaś folia? Jakiś przełącznik? Co tu jest? No tak, kabel. Ósemka jeszcze. Oczywiście głupia trytytka. Trochę pachnie chińskim plastikiem. Chociaż to nie jest plastik. Dobra, głupia trytytka wgięta. Niech nasz egzemplarz się przy nam przedstawi. Jo, jo, ja widzę tamtych gości. Co oni knują? Nie wiem, choć się przedstawię im co ja potrafię. Chyba sełfo ładowarko. Pozwól mi, że cię odepnę. Dobra. Czekajcie. Tak, potrafię mierzyć moc, prąd i napięcie. Fajne, nie?
Mam jakieś urządzenie testowe. Niech się tam to zgłosi jedno. Lampa wodobójczo. Przybywaj. Dobra, idę. Jesteś. Pozwól, że cię podłączę do tej ładowarki. Podłączmy sobie coś. No i jest, zobaczcie, pięć i jeden dziesiątych wolta, osiemdziesiąt ampera, cztery waty. cztery waty mocy pobieranej, jak fajnie, nie? Jak ja myślałem, że tam jest wentylator. Naprawdę. Może jest. No niby coś tam jest. Ładowarka naprawdę wygląda świetnie. Dziękujemy ci, lampo. Możesz wracać do gromady. Jej, jak fajnie. O nie, kto teraz przyjdzie? A właśnie, gdzie jest kolejny powerbank? Przybywam! Właśnie cię potrzebowaliśmy. Wr- idź tam do tej ładowarki U S B ma osiem U S B. Dobra, pójdę. Piu, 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 piu. Witaj, powerbank. Ile masz miliamperogodzin? trzydzieści tysięcy. Wow, to dużo. Nie tyle co mój kolega, który ma sześćdziesiąt tysięcy. Podłączaj się szybko. Podpowiedź. Najpierw użyj kabla U S B typu A, potem U S B typu C. Dobra, ty lepiej wpepnij się do mnie i będzie fajnie. Dobra, już jest. Mamy pięć i dwie dziesiąte wolta, niecałe dwa i siedem dziesiątych ampera, czternaście watów. Gdzie jest wentylator? Dobra. Teraz po, po, połącz się kablem U S B typu C. To przyrobi się. Już się podłączam.
Patrz elegancko, osiemnaście watów. Który standard mamy? Power Delivery trzy zero. Patrz gościa. A tam co mam? Wyłącznik wyświetlacza. Jest świetny po prostu. Dobrze, koniec testów i koniec odcinka. Na razie, widzowie.